Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się ponownie w Teatrze Kamienica. Część druga naszego wspaniałego, mam nadzieję dla Państwa, wywiadu, <laughs> który zawiera wiele informacji. Teraz poruszę bardzo ważną kwestię, ponieważ mamy tutaj, tak by można ująć, tryptyk, a jeszcze raz przedstawię, przepraszam, bo niby druga część, ale witam serdecznie jeszcze raz panią Justynę Sieńczyłło.
Miło mi bardzo jeszcze raz witać. Witamy w naszej restauracji. Tu można też bardzo dobrze zjeść wyjątkowe smakołyki. Polecam tatara, polecam wuzetkę, po prostu polecam naszą kuchnię.
Jak się mówi, z właściwą energią, bo tu energia tego miejsca jest naprawdę wyjątkowa. Ale nawiązujemy tutaj do niesamowitego spektaklu, do którego mam okazję się odnieść jako pedagog, socjolog i suicydolog, gdzie naprawdę została zrobiona niesamowita praca reżyserska. Przeczytam kawałeczek recenzji, tak będzie lepiej, bo tutaj jest taka niespodzianka. Spektakl zawiera mocny przekaz skłaniający do refleksji. Prezentuje wspaniałe połączenie ekspresji słowa, gestów i emocji prezentowanej przez zaangażowanych w nią aktorów. Wyjątkowy i dostosowany dla każdej grupy odbiorców, wpisujący się w czas bieżących problemów społecznych, kładący nacisk na problemy niedostosowania dzisiejszej młodzieży i bezradności otoczenia, kiedy jest już za późno, kiedy ktoś stracił nadzieję i targnął się na życie. Tutaj jeszcze wiele takich detali napisałam, ale generalnie, tak jeszcze podsumowując, uważam, że zawarty w niej przekaz mocno trafia do odbiorców i daje możliwość uratowania wielu ludzkich istnień. To szansa na nowe, lepsze społeczne relacje, gdzie zarówno rodzic ma okazję zobaczyć, co właśnie czuje młody człowiek, jak i z drugiej strony. Przede wszystkim porusza serca młodzieży. To jest coś, co uświadamia młodym ludziom, jak w prosty i konkretny sposób y, można uniknąć pewnego rodzaju konsekwencji. To taki, no właśnie, to taki zaczątek zmiany świadomości na wyższe poziomy, bo ten spektakl jest naprawdę mocny, porusza.
Pułapek w sieci.
I tutaj jeszcze bym tak ujęła, że to ekspresja zarówno w tekstach, jak i wybitnie poruszającej do głębi grze aktorskiej, ale tak ma właśnie być, bo jak inaczej dotrzeć do skostniałych serc, wyzutych z uczucia i jak przywrócić empatię w czasach hejtu i wyzucia, gdzie puste i bezmyślne komentarze mogą doprowadzić do tego jednego ostatecznego kroku. To jest tak, jak my mówimy, że my jesteśmy tą samotną wyspą na oceanie i kiedy jest mały wiatr, te fale nie są duże, ale hejt i to wszystko, co się dzieje w sieci, te właśnie pułapki powodują, że jednak powstaje huragan i wtedy zaczyna się właśnie to przysłowiowe piekno, piekło.
Tak. Jeżeli mogę się odnieść, to jest przede wszystkim spektakl o cyberprzemocy, o cyberzagrożeniach. On, broń Boże, nie, mówi, nie mówi o tym, żeby nie używać internetu, tylko żeby to używanie internetu było świadome. A młody człowiek nie zawsze wie, że czasami jedno, dwa zdania więcej, a są wciągnięci w O, to jest nasz zegar, pięknie bije, prawda? Nawet zegary mamy stare, jak słyszycie Państwo. Czasem jedno, dwa zdania, a mogą prowadzić do samotności, do prób samobójczych. Muszę Państwu powiedzieć, że ponad czterdzieści procent młodzieży ma myśli samobójcze. I to są dane y, państwowych instytutów. Ma, jesteśmy na drugim miejscu, jeżeli chodzi o samobójstwa w Europie. Na drugim miejscu targaniu się, targania się na życie młodzieży. Więc jest to spektakl, który mi uświadomił, jak ja mało wiem o świecie moich synów. Zawsze mówiłam, za długo przy tym internecie, za długo. A zamiast powiedzieć, kochanie, czy ty wiesz, na jakich jesteś stronach, czy wiesz, do kogo piszesz, czy wiesz, z kim rozmawiasz po drugiej stronie. To są podstawowe problemy. I ten spektakl jest tak naprawdę zaczynem do rozmowy. Mówi o relacjach młodych ludzi, chłopak, dziewczyna, o tym, jak bardzo szybko można zaszczuć przez internet jedną osobę, która poprzez jakiś właśnie hejt mści się na niej i że to może doprowadzić do śmierci. I co jest jeszcze przerażające w tym spektaklu, po pierwsze, wszystkie przykłady, jakie są podawane, są prawdziwe, są wzięte z realu. I myślę, że ten spektakl muszą zobaczyć oczywiście młodzi ludzie, ale też gorąco polecam nauczycielom, psychoterapeutom i przede wszystkim rodzicom, żebyście wiedzieli, w jakim świecie żyją nasze dzieci, nasi dzieci naszych przyjaciół, nasze wnuki.
Dokładnie i faktycznie muszę powiedzieć, jak tak analizowałam, właściwie to nie ma co analizować, ale po prostu to jest najlepszy rodzaj profilaktyki, jaki może być, bo za te półtora godziny, tak można powiedzieć, półtora godziny, mhm.
Godzina piętnaście, godzina. Tak.
Godzina piętnaście, to powiem tylko tyle, że żadna godzina wychowawcza i żadne zajęcia nie zastąpią czegoś takiego.
Tak.
Mogę powiedzieć to zdecydowanie, bo zajmuję się tym ponad dwadzieścia lat i myślę, że taki przekaz skumulowany właśnie tutaj w teatrze robi znacznie więcej niż cokolwiek. Dlatego uważam, że powinni tutaj przyjeżdżać obowiązkowo nauczyciele z całej Polski na ten spektakl i po prostu z klasami, oczywiście, bezwzględnie. I po prostu to ma być jeden z punktów, tak jak się zwiedza Warszawę, tak się powinno iść jeszcze na ten spektakl. Ja już pomijam, że sobie nie wyobrażam, żeby nauczyciele tutaj warszawscy z gimnazjów i w ogóle, bo to również dotyczy gimnazjum, szczególnie, że tu się zaczyna pewien tryb.
Już nie ma gimnazjum, wiesz?
Już nie ma gimnazjum, ale ja mówię w sensie młodzieży.
Od siódmej klasy wzwyż, ja uważam.
No.
No i to jest spektakl. Przede wszystkim chciałabym powiedzieć o twórcach, bo twórcą auto, to jest autorski projekt Wawrzyńca Kostrzewskiego, bardzo zdolnego reżysera, uhonorowanego wieloma nagrodami w tym roku za Wesele na przykład Wyspiańskiego. On zrobił już drugi spektakl, bardzo silnie multimedialny, Maria Wojciechowska Multimedia, fantastyczne, przemawiające do młodzieży, Ich językiem, zarówno językiem obrazu, jak i językiem internetu. Wawrzyniec opiera się głównie na języku, na języku internetu i na doświadczeniach, które zebrał właśnie poprzez internet, poprzez różne portale społeczne, które zbierają różne właśnie takie doświadczenia z samobójstwami młodych ludzi, właśnie z hejtem. Ważne jest to, że przy okazji zrobiliśmy taki cykl rozmów z człowiekiem, który jako pierwszy użył cyberprzemocy w Polsce. To był dwa tysiące szósty rok, bardzo trudny przypadek z Pomorskiego, kiedy nagrano dziewczynę, kiedy chłopaki tylko udają, że próbują ją gwałcić i nagrano to na telefon i powiedziano jej, że zostanie to wrzucone do sieci.
No, nawiązujemy oczywiście do historii Ani, o której też miałam okazję pisać, bo to jest taki klasyczny przykład, od którego się właśnie zaczęło niestety. U nas w Polsce, bo nie mówimy o Amandzie, nie mówimy też o innych postaciach, do których nawiązywaliście.
Tak, tak. I chciałam tylko powiedzieć, że ten człowiek, o którym teraz wspominam, z którym robiliśmy też rozmowy, z którym współpracujemy, założył razem ze swoimi znajomymi z fundacją telefon zaufania. Bardzo proszę, żebyście Państwo pamiętali sto szesnaście sto jedenaście. dwadzieścia cztery na dobę młodzi ludzie możecie rozmawiać o wszystkim. Od o tym, co was nurtuje, o tym, co was boli, czego się boicie. I jest to telefon zaufania, który jest, myślę, niezbędny, jak wiesz, dla młodych ludzi, bo nie powie się mamie, cioci to, co cię boli najbardziej. Młodzi ludzie są skryci. Ja sama pamiętam siebie sprzed wielu lat, że o, z takimi, o takimi problemami zostawałam sama. I rozmawiało się z koleżankami, a nie zawsze te rady koleżanek były najmądrzejsze.
To prawda, dobrze, że są takie osoby jak wy, dobrze, że są takie fundacje, bo może dzięki temu naprawdę, znaczy mówię, nie może, na pewno. Ja powiem, że tak, tak czuję, że po, ta, po tym spektaklu po prostu, jeżeli młody człowiek to oglądnie, to na pewno mu coś w tej głowie zostanie, tak?
Mam nadzieję. I zostaje.
Jeżeli i zostaje. Po prostu jest tak przekaz skonstruowany, że nie ma możliwości, żeby to na niego nie wpłynęło pozytywnie. Naprawdę.
Tak, jeszcze tylko powiem, że grają wyśmienici aktorzy. Gra Olga Sarzyńska, gra Katarzyna Uherska i Marcin Stępniak. I to są aktorzy bardzo, z bardzo dobrych teatrów i naprawdę widzę, jak się przejmują tym spektaklem i jak dają z siebie wszystko. I rozmawiam z młodzieżą, która wychodzi, bo sprawdzam to i mówią, że jest okej ten spektakl, że trafia w to, co trzeba, czyli daje do myślenia. A to jest największy komplement z ust młodych ludzi.
Dokładnie. Jeszcze tam twoja kreacja w trakcie, bo też pośrednio występujesz i też muszę powiedzieć, że to jest też bardzo mocne. Ja przyznaję, że chwilami to musiałam tak sobie tak wziąć się w sobie, bo naprawdę jest to naprawdę rewelacja.
Bardzo dziękuję i zapraszam na wszystkie spektakle, a młodych ludzi szczególnie do Kamienicy.
Bardzo dziękuję również jeszcze raz za te wszystkie możliwości, które mi dałaś.
Dzięki.